Krzysztof Sarna, Strefa Siatkówki, Tomasz Wątorek po przegranej z ChKS-em Chełm 0-3. Kończymy pierwszą rundę fazy zasadniczej. Trenerze, na początek poprosiłbym o podsumowanie spotkania. Przede wszystkim chyba tego drugiego seta, w którym prowadzicie 9-6 po niesamowitej serii zagrywek Dominika Czernego i co, podpalenie?
Nie mogliśmy skończyć piłki. Po dobrym przejęciu dwóch piłek nie mogliśmy skończyć. Potem poszedł, już nie pamiętam kto, chyba Łapszyński, trafił po siatce i gdzieś nas dogonili. No generalnie dzisiaj w przestrzeni całego meczu oni byli dużo lepsi od nas w ataku i tego brakowało.
Jaki był ten rok dla MCKiS-u Jaworzno, zarówno biorąc pod uwagę drugą część poprzedniego sezonu i tą pierwszą część sezonu aktualnego?
Na pewno ten rok jest lepszy. No, jesteśmy wyżej w tabeli, wygraliśmy więcej meczy niż przegraliśmy. W zeszłym roku stosunek był 2-1 na gdzieś naszą niekorzyść. Mieliśmy więcej przegranych niż wygranych, więc póki co jest lepiej. Wymieniliśmy część zawodników, jesteśmy zadowoleni z tej pozycji, której mamy. Na dziś tabeli z zawodników, którzy przyszli do nas, też jesteśmy zadowoleni. No, mam nadzieję, że druga runda będzie równie, równie dobra.
Trenerze, chciałbym na pewno pogratulować tego, że jesteście blisko mimo wszystko tego ćwierćfinału Pucharu Polski. Zmierzycie się z ChKS-em, co na pewno nie napawa optymizmem, ale chyba mimo wszystko zajście do tego etapu, w którym jesteście już teraz, pokazuje, że zarówno w mieście, jak i w klubie wykonujecie dobrą robotę.
Znaczy na pewno każdy z zespołów pierwszoligowych, czy pewnie nawet drugoligowych zgłosił się po to, żeby mieć szansę powalczyć ewentualnie o granie z Plus Ligą, bo to jest zawsze dla każdego klubu marketingowo super rzecz. No pojedziemy do Chełma, no dzisiaj Chełm pokazał, że jest bardzo mocny, ale Puchar rządzi się swoimi prawami, będziemy próbowali walczyć o to, żeby wygrać, gdzieś awansować i mieć szansę zagrać z tym Zawierciem, bo to na pewno byłoby dla nas super wydarzenie.
Powiedział trener, że jest więcej punktów, jest więcej wygranych względem zeszłego sezonu. Czy to jest satysfakcjonujące i tak naprawdę czy po tej pierwszej połówce sezonu można już wyrokować, czy wy będziecie walczyć o fazę play-off, czy jednak tylko utrzymanie?
Czy wyrokować, to myślę, że się przewidzieć bardzo ciężko, bo bardzo płaska jest ta tabela, tam zespoły to się tasują co kolejkę. No na pewno byśmy chcieli zagrać co najmniej taką samą drugą rundę i wtedy bylibyśmy bardzo zadowoleni, ale to mówię, no pierwsza runda była dobra w naszym wykonaniu i mówię, to nie będzie takie łatwe, ale zrobimy wszystko, żeby zagrać co najmniej tak dobrze jak w tej pierwszej rundzie.